Witajcie. Chciałbym podzielić się swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi ostatnich zmian w Kampinoskim Parku Narodowym. A konkretnie w tym filmie zadaję sobie pytanie, czy zmiany w Puszczy Kampinoskiej idą w dobrym kierunku. To jest fragment jednej z moich ulubionych tras rowerowych w Puszczy Kampinoskiej. Konkretnie zielony szlak między Sierakowem a Szczukówkiem, prowadzący przez Obszar Ochrony Ścisłej Sieraków. Odcinek szlaku, który widzimy na filmie, został poddany modernizacji, podwyższeniu, utwardzeniu. A jeszcze kilka lat temu był to fragment trasy bardzo zacieniony, z wieloma dołami, kałużami, podmokły teren, dużo korzeni, dużo drzew. Mam wrażenie, że drzew wtedy było o wiele więcej. Taki klimat był taki niepowtarzalny, mroczny, jakby się do jakiejś krainy starych drzew wjeżdżało. Tu jest jeszcze taka sceneria przedwiośnia, ale z tego co pamiętam, jak jechałem w sierpniu zeszłego roku, to już takiego klimatu nie było. A tu jest taki dla mnie najbardziej malowniczy fragment tej trasy. Konkretnie to jest już czerwony szlak. Czerwony szlak, który prowadzi z Dziekanowa Leśnego do Brochowa, około 70 km, tak zwany główny szlak puszczański. To jest odcinek konkretnie między Szczukówkiem a Mogilnym Mostkiem. Tu na mapie ciężko określić łąki strzeleckie, tu dalej jest Młynisko, ale to już po zjeździe, po rozwidleniu jest takie skrzyżowanie na Izabelin Dziekanówek. Jest naprawdę piękny fragment trasy tego czerwonego szlaku, jeden z najpiękniejszych na czerwonym. To jest pogranicze, granica obszaru ochrony ścisłej Sieraków. Tak to wyglądało na początku marca 2017 roku. Pierwszy raz przez ten obszar ochrony ścisłej Sieraków, przez te bagna, które tu są na filmie, przejechałem w 2000 roku. Pamiętam z kolegą ze szkoły, żeśmy dwa razy w ciągu jednego dnia przejechali ten odcinek. Żeśmy zrobili ponad 100 kilometrów jednego dnia.
Jeszcze nawet całkiem sporo wody, a były takie lata jeszcze wcześniejsze, że po prostu trzeba było brodzić w tej wodzie, woda się przelewała nad groblą. Naprawdę piękny odcinek. Szczególnie kiedy jest dużo wody. Jeszcze jak jest mgła, to by jeszcze piękniej wyglądało. To jest taka jedna z moich ulubionych tras. Chyba trasa, którą najczęściej jeździłem, bo z Warszawy przez Klaudyn, Izabelin, Sieraków, Posada Sieraków, zielonym szlakiem właśnie do Szczukówka. Szczukówek, tam jest rozwidlenie szlaków, tam jest niecały kilometr do szpitala dziecięcego w Dziekanowie Leśnym. Później albo jechałem tutaj do Palmir, do wsi Palmiry, na żółty szlak, później asfaltem przez cmentarz Palmir, albo można w lewo czerwonym szlakiem przez las do cmentarza Palmiry. Później do Truskawia, Lipkowa, do Warszawy. A tu są zdjęcia z 15 sierpnia 2017 roku. To już po inwestycji. Czyli to już było po tym, no to 5 miesięcy. 5 miesięcy później to już są te ścieżki utwardzone. Powiem szczerze, wtedy, teraz to wygląda lepiej. Jakoś to, nie wiem, teraz jest więcej trawy, no wtedy to już tu widać na tych zdjęciach, że jest sucho. A to już teraz 1 maja 2019. Moja przejażdżka, tak dwa razy wróciłem i przejechałem znowu. To już jest ten sam fragment.
Widać, wody trochę jest. Wody trochę jest. Myślałem, że będzie zupełnie sucho, bo teraz się mówi o suszy, ale jest trochę wody. No ale droga jest no na pewno lepsza, jeśli chodzi o jazdę na rowerze. Jest taka utwardzona, naprawdę przyjemnie się jeździ. Tylko czy ta przyjemność to nie jest zagrożenie dla Puszczy Kampinoskiej, zagrożenie dla przyrody? Kiedy ja kręciłem się w tym miejscu, na tym odcinku jakieś, nie wiem, może pół godziny i w tym czasie, no był taki, nie wiem, może 10 minut, że nikt nie szedł. Ale później trochę ludzi szło, ale było coś takiego, że przejechał człowiek na skuterze. To dwa razy przejechał. Po tej grobli przejechał dwa razy. Czy to jakiś miejscowy, czy to... No gdyby było wcześniej, gdyby nie to całe utwardzenie, podwyższenie tego, no to zapewne nie mógłby tak łatwo przejechać. Jakieś 3-4 lata temu spotkałem ludzi na szlaku czerwonym koło Zamczyska, gdzieś w okolicach Zamczyska, dokładnie nie pamiętam, Toyotą Yaris, dwójka ludzi, chyba takie starsze małżeństwo, po prostu wjechali na szlak. Samochodem nie mogli dalej jechać, bo już był tak ciężki teren, tam już doły, niemożliwe, żeby dalej pojechali. Pytali o drogę, nie wiem jak to się znaleźli. Nie wiem jak się znaleźli na szlaku. Mieli ze sobą jakąś taką mapę reklamową, nie taką mapę z księgarni, czy tam ze sklepu, tylko taką jakąś się wydaje, panorama firm, coś takiego, że tam firmy były zaznaczone i szlak czerwony był zaznaczony tak jak zwykła asfaltowa droga przez puszczę, bo to była taka mapa jakaś taka poglądowa, tylko żeby zaznaczyć, że były tam zaznaczone firmy, które działają w okolicy. No to było straszne, no żadnego zdjęcia oczywiście filmu, bo ja nie robiłem, bo no, ja nie jestem taki człowiek, który by donosił gdzieś tam na ludzi, ale no naprawdę ciężko to zrozumieć, jak człowiek może wjechać w środek Puszczy Kampinoskiej na szlak, no prawie że do rezerwatu samochodem. To nie jest wina tych ludzi, nie wiedzieli, po prostu tak się napędza się turystów do Puszczy Kampinoskiej. Widać to w wielu atrakcyjnych przyrodniczo miejscach w Polsce. Dążenie do zaniku turystyki kwalifikowanej na rzecz turystyki opartej na samej konsumpcji, bez jakiegokolwiek wysiłku i odpowiedzialności. Różne instytucje zajmujące się ochroną środowiska tłumaczą, że kanalizacja ruchu turystycznego pomaga w ochronie przyrody. No ale jak w pobliżu pięknych miejsc pozwalają na budowę apartamentowców z pięknym widokiem na rzekę, góry, las dla wąskiej grupy konsumentów i nagabują ludzi na sfinansowanie inwestycji, obiecując zyski?
Doprowadzają asfaltowe drogi, budują parkingi do takich atrakcyjnych miejsc. Dalej nie będę tego komentował. Podsumowując, obawiam się, że niedługo wejście do Kampinoskiego Parku Narodowego będzie płatne, albo ta część wschodnia zamieni się w taki oto park podmiejski krajobrazowy, a wokół przynajmniej tej części wschodniej powstaną osiedla mieszkaniowe.